Siemano Frącki.
No jak tam?
Jak tam pogoda u was?
Słoneczko macie?
Bo u nas tak trochę tak przejebanie.
No nie pada, szkoda, bo nie przyzwyczailiśmy się. <laughs> No.
Pozdrawiamy,
Z Morza Północnego.
które jest cieplejsze niż Bałtyk.
Zdecydowanie.
Pa!
Monia, dawaj do nas.
<laughs>
Co nie? No, czy co to jest? To wieżyczka troszkę inna jest, co nie? Good morning, my friend. Prosto?
Flies in the yard, everything's a work of art. Already got everything we need to dance in the glow.
Nie, ale Co jest?
It's always in my head, can never get enough. That summer feeling love. Ooh, me and my friends dance until we drop, and the good times don't stop. The good times don't stop. The good times don't stop. Late nights sitting under starlight, searching for the meaning in The beauty that we see, come bathe in the glow. Oh, back roads where the magic unfolds. Happiness is simple, all you need is to believe. Come jump in the glow. Ooh, it's always in my head, can never get enough. That's
Life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like I've been walking on air. Left all my worries and cares. I've got no burdens around you. I don't care who knows I love you. 'Cause I've been so lost without you.
Jesteśmy gdzieś w Szwecji, okolice Falkenbergu, w lesie. W lesie zbudowana jest taka wiatka, a obok stoi grill. I to jest wszystko dostępne dla tych, co chodzą z plecakami, dla rowerzystów i dla tych, co uprawiają jazdę konną po lesie. Ona jest ogólnodostępna. U nas akurat ona się znajduje nad rzeką Sensa, Senica, coś takiego. Ona tam sobie płynie, z której zaczerpaliśmy wodę, żeby mieć prysznic, bo mamy prysznice turystyczne i dzięki temu jesteśmy odświeżeni po całym dniu podróży, a dzisiaj było kilometrów około 90. Grzesiu sam sobie robił namiot, my śpimy w tej wiatce. I tak to ogólnie wygląda. Szwecja ma takich wiatek na terenie całego kraju około 2,5 tysiąca. Także naprawdę, jeżeli jedziecie tutaj pojeździć na rowerach, to macie darmowe noclegi. Z tym, że zależy, co kto lubi. My lubimy spać survivalowo, mamy jak się wykąpać. Toaleta w lesie pod mchem, aczkolwiek wczoraj była normalnie WC jako latryna zrobiona i też było ok. Po prostu to jest taki rajd, to jest taki survival. Nam niczego nie brakuje. Na łonie natury. Z przyjemnością. Polecam serdecznie. Jedźcie i zwiedzajcie, bawcie się. My się bawimy, aczkolwiek za dużo kilometrów żeśmy sobie trochę nadrobili. Bo jakbyśmy robili po 60-70 dziennie, to byśmy dużo pozwiedzali. Ale Morza Północnego dzisiaj liznęliśmy, także jest super. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia jutro na ostatnim etapie, gdzie przywitamy Goeteborg.